Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Ale Łatwe Asy. Pierwszym dlatego, że ten odcinek, który był wcześniej, był takim pilotem, takim jakby testem, takim można powiedzieć taką przynętą rzuconą na jeziorko mojego kanału i chciałem zobaczyć, co się ewentualnie złapie. No powiem szczerze, złapało się nadspodziewanie dużo. Nie żeby to było coś złego, że się daliście złapać, tylko po prostu byłem ciekaw, co w ogóle o tej serii będziecie sądzić. I seria, filmik spotkał się z bardzo pozytywnym odzewem, że super pomysł, fajna rzecz, chcemy to oglądać, tylko nie ukrywam, że od razu po publikacji tej powtórki i tego filmiku dostałem mnóstwo, mnóstwo maili i doszedłem do wniosku, że będzie mi bardzo trudno w jakiś racjonalny sposób uzasadniać swoje wybory, ponieważ z jednej strony nie tylko damage'em człowiek żyje. I ta bitwa właśnie będzie przykładem, ponieważ bohaterem tej bitwy jest DarthSpider z klanu KXAOC na grillu, który zrobi bardzo niewiele damage'u, a jak sama nazwa wskazuje, dostanie asa. Z drugiej strony też na przykład można zrobić dużo damage'u. Mam taką jedną powtórkę w zanadrzu, gdzie kolega zrobił naprawdę damage'u bardzo, bardzo dużo, ale w bardzo prosty sposób. I to też można tak sobie pomyśleć, że w sumie to też jest łatwy as, jeśli po prostu wyjeżdżamy, klepiemy sobie damage za frajer, bo wszyscy nas ignorują na przykład, a my tylko tak, wyjazd, strzał, cofka, wyjazd, strzał, cofka i nagle mamy na liczniku ileś tam tysięcy punktów uszkodzeń, to też jest to prosty as. Więc tak sobie zastanawiam się, w którym kierunku pójść, albo ewentualnie jak motywować te powtórki, że się tutaj pokazują. No i pomyślałem sobie, że tak na taki pierwszy odcinek, faktycznie pierwszy odcinek zaczniemy od łatwego do wyjaśnienia asa, czyli po prostu mało damage'u, a wpadła MK, więc się wszyscy dziwimy. Ja postanowiłem, że tę powtórkę będę jednak nagrywać na przyspieszeniu, bo ona będzie dość długa wbrew pozorom, bo już oddał dwa strzały DarthSpider i na razie ani jednego nie trafił. No ale to też jest urok właśnie, znaczy może być urok takiej bitwy, że no próbujemy, robimy wszystko, żeby jakoś ta bitwa nam siadła, a okazuje się, że nie do końca. Więc tutaj tak, tu lekko może zwolnię, próba strzału w tego AMX-a 30B też nie wyszła, tam był Batchat, pewnie by dostał, gdybyśmy nie strzelili. No i czekamy, patrzymy, co nam się ewentualnie pokaże. 14,62 przeładowanie, alfa 750, tyle samo co na przykład EZ, celność bardzo duża, bo poniżej 0,3, bardzo dobra, o tak powinien był powiedzieć. No i patrzymy sobie, może na przykład ten AMX 30 stoi bokiem, idealny strzał, no ale znowu niestety brak trafienia. No i kolejny raz mamy, już minęły 3 minuty tej bitwy, a wciąż 0 damage'u. Teraz tam zobaczcie, Batchat AP zjechał na przeciwników. No i w końcu jest pierwsza buła, no i od razu wynagrodzona długie czekanie, że ten strzał był bardzo, bardzo mocny, bo aż za 875. No i teraz ten Batchacik, który chciał coś tam porobić, no teraz po prostu ginie. Mamy tam E75, celowanie w górną płytę. Nie wiem, czy nie trafiliśmy, czy to był rykoszet, no ale 75 w tym momencie skończyła właśnie przez to Batchata, więc gdyby gościu zginął, to by żył nasz Batchat, pewnie byłoby sporo prościej.
Dobra, odpuszczamy 7 piątce, jednak nie, jednak może do niej wrócimy. Teraz bardzo szybki strzał, bez skupiania. Wchodzi nam ta pestka, mamy pierwszy frag i 1232 punkty uszkodzeń po upływie 4 minut. Więc wynik jak na grilla wydaje się, że słaby. Teraz z kolei ta buła też pięknie weszła, 702 plus chyba detrak. Tak jest, bo mamy uszkodzenia po asyście, więc też to bardzo ładnie wyszło. Zobaczcie, strzały skupione nie trafiają, a strzały bez skupienia trafiają. Tutaj mamy z kolei przejeżdżające E50M, może gdzieś tam bok wieży na przykład znajdziemy. No, tutaj nie widać. Może teraz? A jednak nie, nic z tego strzału. Wciąż 4-3 i mamy spota, zobaczcie, z takiej odległości ktoś nas wyspotował. Od razu mamy bułę od AMX 30. Batchat w gąsienicy bez krytyka i dinguje się od nas E50M. To też jest ciekawe. Med z najwyższą penetracją na medach 270 tego milimetrów penetracji dinguje się od grilla. Kolejny spot, niestety. Tutaj problem pojawia się, no bo niby za kamieniem jesteśmy, ale wciąż nie wiem, gdzie przeciwnicy są i nas mogą obijać. Też jest artyleria, to też pamiętajmy o tym, że ten kamień nie jest bardzo wysoki, a DarthSpider nie może się ukryć bardziej w prawo, bo wtedy zostanie pewnie w plecy od czołgów, a otóż to. No i się przywitał z artylerią. Trochę niepotrzebna była ta naprawa gąsienic, ponieważ to za kamieniem, a druga arta by mu nie wrzuciła tutaj, więc mógł spokojnie te 5-8 sekund poczekać i odpalić sobie już do przodu bez zużywania naprawki. Zobaczcie, niecałe 2000 punktów uszkodzeń po 5,5 minutach bitwy. To nie jest dobry wynik, no ale próbujemy, walczymy dalej. Ten as wpadnie, to wiemy, tylko pytanie, ile jeszcze niewiele zrobi DarthSpider, żeby ten as wpadł. Tak jak mówię, dostałem od Was masę różnych powtórek na różnych tyrach, na różnych czołgach, również na artyleriach. Niektóre powtórki wręcz były takie, że było i damage'u bardzo dużo, i expa bardzo dużo, i ogólnie taka w sumie powtórka, która wyróżnia się wszystkim, że byłaby bardzo dobra. Teraz krytyczny strzał W50M, zobaczcie, znowu strzał za 0. I tak, szczerze mówiąc, no, znowu pokazywanie bitew, w których łatwe było tylko to, że przeciwników zginęło, a czyli po prostu mało naszych zginęło sojuszników, a wszystko inne było super, no to to nie jest może bardzo łatwy as, bo jednak tego damage'u sporo klepnęliśmy. Teraz ładny strzał w końcu się udało w E50M za prawie 800. Znowu lekko przyspieszę, czekamy sobie na wyjazd tego gościa. No i to było, jest przyspieszenie czy nie ma? To jest, a okej, no bo teraz, tak jak mówił, gdy pamiętam Dedo jakiś czas temu w jednym ze swoich filmików, Wargaming w ramach ułatwiania pracy i zabawy przez osoby nagrywające powtórki usunął informację o tym, jak szybko jest powtórka odtwarzana. Więc to tak też, no w sumie czasami jest problem określić dokładnie na jakiej prędkości. Batchat na Batchata wyjeżdża, niestety nasz powolutku ginie, my nie zdążymy dojechać, zginął nasz Batchat, ale teraz wyjeżdżamy na niego. Piękny, szybki strzał, snapshot, dobicie bata. Mamy na koncie 2 fragi i 2900 punktów uszkodzeń. Myślę, że jak ktoś z Was gra grillem i zna ten pojazd, to pewnie No, żeby MK zrobić, potrzebował kilku dobrych tysięcy uszkodzeń, tak myślę, że realnie to jakieś 6, 7, a pewnie w dobrym momencie i pewnie by trzeba z 8 machnąć. No może 8 to przesadza, ale teraz zobaczcie, znowu krytyczne trafienie w Batchata, ale dzięki temu krytykowi Batchat dostaje oklep. Kolejny strzał, kolejny i załącznie ponad 1400, bo tam jeszcze wcześniej było 200, ponad 1400 asysty dostał DarthSpider tym jednym strzałem. No, sam strzał może wybitny nie był, bo nie wpadł damage, ale jednak Batchat praktycznie całe HP spadło na nasze konto z racji tego, że gościu dostał od nas trak, taki bardzo fartowny strzał po gąsienicach. Jest VKB bokiem do nas, także szybkie pocelowanie, bęk, dobicie, 3 fragi, 3200 punktów uszkodzeń. Bitwa nam się w końcu powoli wyciąga. Była taka no trochę na styk, teraz zrobiło się 10-7. Lekko przyspieszam. Czekamy sobie, jest FV4005, czyli lodowa. Lodowa sobie przejeżdża, to jest gracz... A przepraszam, tak, to jest jedyny TD, który u nich został. No i teraz patrzymy sobie, tam jest po lewej stronie FV215B, dość mocno skampiony za krzakiem, ale na ogryzku HP. No a lodowa miała tych HP-ków ponad 1100, także jeszcze tutaj damage jeździ po tej mapie. Pytanie tylko, czy Darth Spiderowi uda się ten damage gdzieś tam wyciągnąć. Jest spot na lodówce, AMX go chyba świeci. My sobie na spokojnie dobija typ 4 Heavy, dobija FV, a my dobijamy lodówkę drugiego FV, czyli dwa brytole w ciągu kilku sekund spadły. Mamy na liczniku 3904 fragi. Lecimy sobie dalej. Bitwa długa, jest artyleria, dobicie, piąty frag, 4200 i lecimy sobie dalej. Zostali trzej przeciwnicy, AMX, przepraszam, T62A, podobno na full HP i na ogryzku dla nas E50M, czyli teraz tylko kwestia, żeby dobrze wyjechać, jedną bułę dobrą sprzedać, będzie tam około 5000. Zobaczymy, czy się uda. Czekamy, na razie 5 fragów, więc brakuje jednego do specjalisty. Tortoise popycha linią 1, powolutku, on dość długo tam zwlekał z tym wyjazdem. Gościu 24 tysiące bitew, no zastanawiam się, że jednak powinien był trochę wcześniej ogarnąć sytuację i troszkę wcześniej ruszyć. T62A już właśnie zdążyło tam podjechać i wyspotować Tortoise'a, zabija żółwia nasz ich E50M. No to my jedziemy sobie w takim razie po E50M i patrzymy, czy ewentualnie gdzieś tam nie znajdziemy tego meda radzieckiego. No i teraz tak, czy ktoś tutaj jest? Nie ma, a nasi kapują bazę. 10 sekund do końca skapowania bazy, więc musimy się mocno sprężać, jeśli chcemy jeszcze jakąś peskę wcisnąć. Jest E50M, pisze DarthSpider Stop Cap, a tutaj wyjeżdża na boku czołg, dostaje jedną bułę po naszym spocie 406, sekunda, 0 punktów, 0 kapa i strzał dobicie, tak jest. Szósty frag, 4479 punktów uszkodzeń i przechodzimy zobaczyć sobie asa w podsumowaniu. Musicie przyznać, że uszkodzeń w tej bitwie nie było. Przebieg też mocno średni, żeby nie powiedzieć wręcz słaby z racji tych wielu strzałów, które nie trafiły, ale no też takie uroki kampienia z ostatniej linii, że musimy się liczyć z tym, że jednak pestka ma dość długą drogę do pokonania i przeciwnicy mają szansę jej uniknąć. Też Celność sporo daje albo utrudnia, jeśli mamy ją niewielką. No ale MK wpadła, mimo wszystko. Wpadła MK, głównie pewnie za sprawą 6 fragów i to nam dało jakby dość duży bonus do expa. 4479 punktów uszkodzeń, jak na grilla to jest niewiele. Takie wyniki tego typu damage'u czasami nawet i na 8. tierze mogą nie gwarantować M-ki, a co dopiero mówić na 9, który stoi w ostatniej linii, bije głównie nie ze swojego spota, ale tak jak mówię, 6 fragów dało nam 1167 punktów uszkodzeń i co w sumie nam właśnie zapewniło M-kę. Najwyższy wynik na mapie zrobił FV215B raptem o 304 wyższy i za to a nie, nawet to mu nie dało bohaterskiego oporu, to też ciekawe. No a ten T62A, który żył do końca, zrobił ich 656. Dobra, i co? W podsumowaniu szczegółowym 17 oddanych strzałów, 11 trafień, 9 przebić z dystansu mniejszego niż 300 metrów wyszło nam tych uszkodzeń około 800. 3 przyjęte strzały, 2 odbicia, to jest bardzo ciekawe, jeden, tak jak mówię, był krytyk na, a czyli to było uszkodzenie gąsienicy bez krytycznego, drugi ding E50M. No i tak, 9 uszkodzonych, 6 zniszczonych, asysty 2800, głównie ta asysta wynikała z detrakowania tego bata. To był pierwszy bardzo dobry strzał, zobaczcie, tutaj może to się pokaże. Właśnie, zobaczcie, 1500 prawie punktów uszkodzeń po asyście, 725 po detraków tego bata, w AMX-a mamy niecałe 200 i w E50M mamy 406 po tym, jak wyjechał nam na plecy. Przejechane 2 km, 55,5 tysiąca zarobku, 19 tysięcy ponad zarobku na czysto, ex z premką to 1750. Także moi drodzy, to tyle w pierwszym oficjalnym odcinku AŁA. Jak się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!
Million lights are washed away. Empty space in all its gray.